Cześć, witam was przed odcinkiem. Prosiłbym was o napisanie komentarza i zostawienie łapki w górę. Dzięki i co trzydzieści lajków pod tym filmem dostajecie voucher na V I P a. Miłego oglądania. Siemaneczko, z tej strony Ratiwu i jesteśmy sobie dzisiaj w odcineczku z Oszusta, jest ze mną Frozi.
Siema.
I na wstępie możecie zostawić lajka i widzimy się już na odcinku.
And you don't look so good.
Ha baby, s'jena një lately, shkun dy muj s'pam, erdhe dhe i treti, senet po ndrojnë të mundu.
Siema.
Hello.
Ej, to macie jakieś wymagania, czy jak?
Yo.
Bo ja nie wiem.
Znaczy no...
Nie mamy od nas to za darmo.
Znaczy mamy, no ale ja, ja, ja wiem, jak ty się klepiesz.
Do ekipy, czy tak sobie dla beki przyszłeś?
Yy, przyszedłem, bo ekipę szukamy z Frozim.
Mm, nie, znaczy nie do końca ekipy, tylko pograć sobie na serwerku, nie?
No, dokładnie.
Mm.
Okej.
A mamy jakieś tam słabe sety i chcemy sobie po prostu...
Server group assigned.
Także, ta, nie, ja mam kita, V I P a, także nie będę was tu oszukiwał brzydko. Ratiwu to tam nie wiem co ma, więc, więc,
Nie no, spokojnie, ja też
Sound muted.
no
Ratiwu ma
mam tylko że...
i,
Helpera Plus, to wiem.
Server group assigned.
Ale Helper nie ma żadnych kitów, nie?
e, i, i jest ten,
Wiem, wiem.
Ale to już nie zrobisz oszusta, nie?
proszę ja was.
Ty masz game moda i wszystko?
Ej, koledzy, ktoś mi
To jest
Ja nie na...
węgiel.
serwerek do pogrania, chłopaki, tu się oszustw nie robi.
Ja nawet nie nagrywam oszustów, nie? Więc to nawet nie mam jak.
No wiem, oglądam cię trochę.
Ratiwu. Wiem, że nie nagrywasz, ale...
Ty rapi, o jest.
Co?
Dobra, poczekajcie, daję wam rangi.
Nic, my byś...
You were moved. Server group assigned. You were moved.
Wiesz.
User was moved out of your channel.
Tak sobie.
User was moved to your channel.
No, rangi, dzięki.
Channel group changed.
Channel group change, ale mnie denerwuje. Możecie nie dawać mi tych rank, bo mnie strasznie ten głos tej Iwony denerwuje.
Nie, ja ci dałem tylko ten. Dostęp kanałowy.
A, okej.
Dostęp kanałowy, no.
A, no dobra.
Uj.
Ogólnie denerwują mnie te odgłosy T S A, nie mam ich wyłączonych.
Ja właśnie nie umiem włączyć i tak.
Mówisz?
Channel group change, channel group change, o Boże.
No.
To może weź napisz
Tak sobie.
Server group assigned.
na czacie.
Ja?
No.
Już. O Jezu, jeszcze...
Yy, ma helper.
Ej, czemu pisze already connect proxy?
Jesteście fanowami Ratiwu W W?
Normalnie.
A ja.
Ej, to ja smutny jestem teraz, nie?
Czemu?
Mówisz?
Bo ja fanów chyba nie mam w tej frakcji.
Hmm.
Frozi, czekaj. Ja cię
Ej, znam
Albo dwa już.
kojarzę z YouTube'a, ja cię kojarzę.
cię, znam cię, ty robi, ogląda, ty, ja cię znam.
O, dobra, to jednak mam.
Ty bity.
Dobrze.
Ja cię kojarzę z YouTube'a, wiesz?
A jak ogarnąłeś tego flya tego na, na Dragonie?
Ja cię znam. Nagrywałeś bity?
Nie, ja jestem od sprawdzania adminów.
No.
No,
No wiem.
A, to też oglądałem.
no, no to dobra. To ja wiem.
Często cię oglądam.
No, jak
Bo tak pro...
Powiedz mi jedno, jak ustawiłeś...
Frozi to nikt nie wie, o co chodzi. Sprawdzanie adminów to już wszyscy znają.
Ale ty ten Frozi Frozeusz, nie?
No.
Frozi, a kto ty, kim ty
Dobra.
Jakiś...
jesteś?
Jakiś cichy się zrobił.
Ej, to możemy się do was stepnąć, czy coś?
Ej.
Macie jakąś bazę?
No, no.
Ej, ma, ma ktoś
A jaki masz nick?
Ale co, bez...
z was S B K?
Gajwer, no.
Bob.
Czekaj, napiszę do ciebie coś.
Tepnij mnie.
To ja napisałem do Boba.
Ej, ma któryś z
No,
Tepnąłem.
was y, Repair?
Bob, tepnij mnie.
O.
mój nick to ogólnie Gajwer trzy trzy siedem, ale
Ty masz game moda, czy nie?
Ja nie.
zginąłem. Zginąłem, nie? I mi się, i wiesz, nie miałem kit starta.
A, dobra, to ja...
Napiszcie coś na czacie. Wszyscy jednocześnie.
E.
Okej.
O, ty masz V I P-a.
No, normalnie.
Hajsik się zgadza, rozumiem.
Dawaj.
A jak?
No, X.
No i dobrze, serwer wspieracie. No bo tak dalej.
S B K chciałem. Prozi, a ty masz komen-, ty masz y, pod, y, no, pozwolenie do komendy re-, Repair?
Pierwsza edycja, nie? Która to jest edycja?
Poczekaj.
E, nie wiem.
To jest druga edycja ogólnie.
Tak mam.
No, to repnij.
O, druga? A, to, a dużo osób jest.
A gracie... Co to, Frozi?
Ej, kto jest nade mną?
Elo.
Ej, ja widzę jaki...
Ja jestem, patrz.
Ja widzę jakieś...
Ale nie, bo my tutaj kopiemy.
Robi nogi. A to ty jesteś Ratiwu tam na dole.
Po, ej, poczekajcie, ej, Prozi,
Ej, S S?
S S A, dawajcie S
No.
Prozi i Ratiwu, chodźcie ze mną i screenshota zróbcie.
S A wszyscy. Tutaj. Chodźcie tutaj.
To ja już...
Screenshota?
Chodźcie tu, tutaj.
To chodźcie tu. Tu gdzieś.
Tutaj.
Tu,
Ja, ja.
Czekaj.
dobra.
Dobra, to... to...
Przygotowane, tak?
O!
O!
Cyk. Cyk.
Czekajcie, ja też chcę. Czekajcie. Cyk.
Ja już zrobiłem.
Cyk.
Dobra, cyk.
Będą, będzie w filmie, będzie w filmie ten. Mówię wam.
Bo ja ogólnie zbieram S S-y na ten. S S-y to fajna sprawa.
No, kiedyś się wrzuci do
A ty,
Jo, jak ja mam
filmu, kiedyś
ty grałeś z tym,
ze...
się wrzuci do filmu.
z Tobiaszem, z Tobiaszem.
Kto ja?
No.
No bo Tobiasz koło mnie mieszka przecież. Mam do niego dwieście metrów niecałe.
Normalnie.
O!
Dawaj, jak ty idziesz po niego.
Ja do Tobiasza to...
Dawaj, panie.
Powiedz, że nagrywasz.
A ja nie nagrywam teraz. Więc...
Powiedz, że...
Ale nie!
Albo czekaj, wiesz co powiedz?
Co?
Powiedz, że, że ten, że wyjeżdżasz do Niemiec.
Że dom ci się pali, musisz i powiedz, że dom ci się pali i musisz, i on musi ci pomóc.
Zadzwoń do niego.
Musisz
Nie,
Nie no.
komputerze ogarnąć.
Ratiwu, Ratiwu.
No.
Yy, powie, masz do niego numer? Masz, nie?
No mam.
Weź do niego zadzwoń i powiedz, wiesz co? Powiedz, że wyjeżdżasz do Niemiec na jeden dzień, yy, na tydzień. Czy, czy może na, przyjąć twój kanał i że nagrać na przykład jeden film?
Ale...
Wy jesteście chyba jacyś posrani.
X D.
Ale...
Jak już jesteśmy przy tacy, takiej B C, to może teraz włączę nagrywanie i yy, jak jest teraz ta drama Meduza z Magicalem, co nie?
No.
No.
To biorąc pod uwagę to, że Rafonix bardzo ładnie tutaj to wszystko wytłumaczył i yy, ładnie się trzyma obok tego, walniecie jakiś tekst tak ze starego Rafonixa, zaczniecie jakoś.
Łokieć.
Na przykład Bob dwa szesnaście będzie się tyrał z Robi Nogi, obaj stylem starego, dlatego jeszcze patusa takiego. Dawajcie, trzy, cztery.
Nie, ja nie staram się.
Dawaj, no to kto się chce tyrać z Bobem?
Dobra!
Kolega, ja się nie będę starał.
Ale ty demoralizujesz dzieci, Frozi, ja pójdę na policję teraz z tym.
Pierdalaj.
Ej, ale ja dzwonię na policję.
Kto chce, kto chce się tyrać z Bobem?
Ej, Frozi, ja dzwonię na policję.
A ja dzisiaj się starałem z Gilduery, ale to było...
Ej.
A ja dzisiaj się z Frozim ty- tyrałem, nie?
Było dymy.
Szmato.
A ja dzisiaj opuściłem gildię.
Nieprawda.
Dymy były!
Ej, bo...
Ja właśnie też się o to boję, dlatego ja się trzymam gdzieś daleko od was.
Was jest trzech.
No właśnie, nas jest tylko dwóch i wy macie sety.
No, ale wy jesteście youtubery, się dobrze klepiacie.
Nie no!
A to...
Kurde.
Wy macie
A, a to...
Słyszałeś, Ratiwu,
sojusz.
Ej, ale to nie zależy!
wszyscy youtuberzy się dobrze klepią.
No i to nie zależy, że kto ma youtubera, to się lepiej klepie, ty.
No właśnie.
Ale nie no, my wiemy jak oni się klepią, a oni nie wiedzą jak my.
Co ty mu kłamiesz? Jak ktoś jest, jak ktoś jest youtuberem, to się dobrze klepie. To jest od razu tak powiedziane, okej?
No, bo youtuberzy są zawsze dobrzy, to wiesz.
Powiedz coś o, so- od siebie.
To coś od siebie?
Ale że ja?
O.
Jestem alkoholikiem.
No i czemu się tak rozbierasz? Nie wolno tak. O ty!
Ej, ale nie, ubierz seta, ubierz seta, bo to niebezpieczne.
Ubierz się ta, bo jak ci na ochotę ktoś nabierze zabić killa, to wiesz.
Stary, bo mi się...
Ja idę na kleta.
Ja już mam kciuk normalnie.
No nie ty
Ja też już mam chcicę.
Widzisz?
skurczybyku, kto mnie klepnął?
Ja nie.
On. Bob. Bob.
Nie, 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 nie klepa, nie.
To on, tak?
Ej.
To dawajcie klepiemy go, bo on z oszusta chce zrobić, czy nie?
To, to zdejmij jeszcze seta, ja cię zabiję i będzie wszyscy szczęśliwi.
Że cię bije.
Ej, daj mi faworkę, Rati.
Ej, chleb.
Ej, nie, bez kitu ma to.
Powiedz do admina, żeby mi dał faworkę.
Ale faworki to są na tłusty czwartek, a nie teraz. Wiesz, faworki to nie ten termin.
Ej, ile nas tu jest?
No dwóch teraz.
Gdzie jest ten ostatni?
Nie wiem.
Yy,
Czemu on jest na T S-ie, a go nie ma z nami tutaj?
Może on, on oszusta chyba chce zrobić, czy co?
Ja jestem.
No, chyba tak. A
Ej, nie.
Mm-mm, to jest mój Minecraft kumpel, to jest faworka.
Noisy też poszedł. Robi nogi.
Byś na górę.
nawet większy.
E, a może ten robi nogi, zrobi nam nogi? Pa, on już robi nogi.
Ja jemu robię.
Patrz, już zrobił
Pa, ja jego
Gdzie?
Bobowi nogi.
zabijam teraz.
Nogi mi zrobią, nie! E, o nie, o nie, o.
Zabijam cię. Zabijam cię.
Ginę.
Dawaj.
To kle, klep, klepią was?
No giniesz. Z kilofa cię zabiję. O ty!
O, z miecza. Ej, nogi mi zrobił. Ej, nogi mi zrobił.
Nie klep! Ginę.
Dojazd!
Dobra.
Ej,
Oszustwa robią.
Widziałeś?
o tutaj robią?
Nie robię oszusta.
Już idę na bazę.
Ja koksa zjadłem, ja koksa już zjadłem.
No to klepa.
To ty mądry jesteś.
Koksa mi oddaj. Ja nie miałem cztery trzy.
Nie oddam ci, ale mnie uderzyłeś. Nie wolno z miecza. Była... Nie bij mnie.
Dobra, już, spokój.
No.
Co oni robią?
Spokój, koledzy.
Co ty robisz?
Biją mnie.
Co? Zwalasz wywalisz?
Gdzie gdzie?
Ja jestem przy enchancie, chodźcie.
Ej, mogę na Kuzuni wbić.
A to bana dostaniesz.
Wbijaj.
Od admina jakiegoś, no bo admini banują cheaterów.
Czemu?
Tutaj...
A, nie wiedziałem.
No ale ja ci powiedziałem. Dobrze, że ci powiedziałem, prawda?
No, dwa generacje survivala.
Ej.
Ile ci mam koksów oddać?
Jeden.
Ej, nie bij mnie, idę ci oddać.
Oddam ci, oddam ci dwa razy tyle, ile masz.
Ty myślisz, że ja cię nie znajdę?
To dwa mam.
Ci... Nie, nie oddam ci, nie chcę mi się.
Ej, Frozi, ktoś nie uderzył z nich.
A.
Dawajcie, piszemy to.
To cię uderzył!
Nie wiem, zaraz go znajdę.
Ja ciebie zaraz uderzę. Ej no, kurwa.
Nie chcą co przypadkiem!
Ej, dawajcie, piszcie to na serwerze.
Jak mi zejdzie jeszcze pół serduszka, to masz docisk do koksa.
Piszcie to na serwerze.
Zeszło mi pół serduszka, stary.
Piszcie.
Oni
Masz tu wodę,
Piszemy?
mi
widzisz tą wodę? Widzisz tą wodę? Widzisz tą wodę? Tą wodą się zgasisz zaraz.
Ej, weźcie napiszcie takie coś.
Nie, dobra, dobra.
Do koksa jest. Do koksa jest docisk. No. I teraz wchodzisz. Nie, bo mnie nie będziesz bił z fajerki.
No co wy zrobiliście?
Dawajcie.
I mam
Dawajcie, chodźcie, piszemy rekrutację.
Nie będziesz mi zbił z fajerki, stary. Nie będziesz mi zbił z fajerki.
Oni oszusta robią.
Koksa, koksa.
Kto?
Nie robię oszusta, tylko...
Ja jeszcze nikogo nie uderzyłem nawet. O co ci chodzi?
Nie zasłużył sobie w sumie, ale go biję, no bo ty, ty go bijesz, to ja go też biję. Nie wiem.
Ja go biję, bo ty go bijesz.
No ej, koledzy.
Ej, lol. To po co my go bijemy?
Koledzy.
Żeby... On bił na...
A to nie ty. A ja zjem sobie mięsko.
Skillofa!
Pan
O ty!
Ej, dawajcie, piszemy, teraz piszemy, Ratiwu.
Czekaj na razie, bo my tutaj się skillofa bijemy.
Wracaj, nie logniesz! Ja go z miecza walnę.
Dawajcie, dociskamy go. Walnij go z miecza, tak.
Knok, proszę, knokam cię.
Dawaj.
No.
O ty, nie. Nie będziesz mnie bił.
No knokłem cię!
Nie chcę knoka od ciebie.
No weź,
Dojazd do koksa.
Jest do Reda.
ginę.
Nie wolno mnie, kurwa, bić. Nie będziesz mnie bił.
Ej, ty mnie bijesz za mocno, ty jesteś cheaterem.
Tako. Kurczę.
Dobra, dawajcie, nie bijcie się już.
Ej, skąd ty masz tyle refili? Ej, ty mnie z miecza bijesz!
Kurczak pieczony.
Jem koksa!
Bo ty nie bijesz.
Ja cię biłem z łapki, ty oszuście!
Dobra, nie bijcie się, ogar.
Dobra.
Dobra, ogar, ogar. No ogar, przecież było powiedziane, twój kolega powiedział ogar. To ja cię przestałem bić.
Bójcie się.
To sojusz.
No sojusz, to przecież...
Dawajcie, piszemy, piszemy to, co wam napisałem.
Jak twój kolega mówi, że ogar, no to ogar już.
Bob, zjadłeś już koksa?
Dawajcie, piszemy to, co wam napisałem.
Napisałem.
Zjadłeś już koksa, Bob?
No ja tak.
Ale Bob, zjadłeś?
Tak dwa razy.
Nie, to jeszcze jeden musisz zjeść.
Piszcie. Dawajcie, napiszcie to.
Bo
Trzy.
No weź.
uderzyłeś mnie z knoka. No
Ej, Ratiwu.
Nie z knoka, tylko z łapki.
dobra, odpuszczę ci tym razem.
Ratiwu.
Odpuszczę ci tym razem. Ale pamiętaj, stary, że mnie się nie bije.
Ale to jest głośno, nic nie słyszę, nie?
Bo mogę ci zrobić oszusta, żartowałem.
Rapy się rozpadły.
Bob, powiesz jeszcze raz coś takiego, to ja ci naprawdę dojeżdżam już. I to nie, nie że oszust, tylko ja ci mam dość, naprawdę.
O, bierzesz Simpsona.
Przestraszyłem się.
Ej nie, on mnie denerwuje.
Ej, chce ktoś, chce ktoś jabłka?
Przestraszyłem się, mówię! No nie! <laughs>
Bo przecież ja cię walnę trzy razy i ty nie żyjesz.
A walnij trzy razy.
Raz, dwa, trzy.
Trzy.
Raz, dwa, trzy.
No czwarty, piąty! Dobra, jem koksa.
Nie, jak już ktoś ma zabić, to ja.
Jem koksy! No weź!
Nie dojeżdżaj go, zostaw go.
No ale mówi, że go nie zabije, przecież sam słyszałeś.
No ale nie klep.
Chyba typa.
Kurwa, ty kłamiesz coś z tymi koksami, dlaczego?
No proszę.
Typo, dwóch typa na rekrut. Dawaj ich tu.
Ratiwu, uciekam od ciebie, bo ty chcesz mnie zabić.
User was moved to your channel. User was moved to your channel.
Mówiłem ich.
Siema Ratiwu, co tam robisz?
Mówiłem tych typów.
Przywitaj się z nowym kolegą.
Kto rekrutuje?
Ej, nie klep mnie!
Halo?
Czekajcie, to czekaj, on was zrekrutuje.
User was moved out of your channel. Was
Gajber, idź ich
Ratiwu was
moved out of your channel.
rekrutować.
zrekrutuje.
Nie, bo oni mnie klepią, no zawsze.
Zostaw mojego kolegę.
Nie bijcie go.
Rozje...
No on mi kolegę bije.
Nie, nie pijcie go.
Mi
Ale to on nie
Nie,
kolegę bije.
bije.
dosyć.
A on mi bije kolegę mi.
On mnie...
Bije mi.
Dosyć, stop.
Sorry.
Bije mi
Kurwa,
No
kolegę.
pierdolę, ja już mam mało.
dobra, ginę.
Dobra, weź bo ich zrekrutuj.
No to zje...
Dobra, ja odpalam cheaty, cześć. Za chwilę wbiję.
No pomóż Marcin, bij ich.
Nie będę ich bił.
Bo dlaczego?
Widzisz, Marcin, weź z jego przykład, z twojego kolegi.
To, to ty mi tylko, ty mi tylko tak za, zaszedłeś za skórę, bo...
No ale bijesz mnie. No nie, dobra, ginę.
Nie mogę doje, go dojechać.
Nie.
Do koksa dawaj, do koksa.
Dobra, dojeżdżam do koksa.
No nie dojeżdżaj go.
Super, mam ostatniego koksa, fajnie.
No, to kłamiesz z koksami, to za to trzeba dojazd zajebać.
Mam jednego koksa, nie rozumiesz?
Dobra, idź ich rekrutować,
Podobno miałeś trzy.
No oni mnie...
zostawcie go.
No bo on ma dojazd dlatego, że kłamie.
Dobra, ciul, idź, idź tam rekrutować.
No właśnie, kłamcy, kłamcy są najgorsi.
Nie kłamnę.
Dobra, chodź, ja idę ich rekrutować.
Ty jesteś taką...
Trzech typa jest, chodźcie.
Dobra, ginę. Dwóch H P. Zabijecie mnie. Jem refy.
Gdzie jeszcze typa?
Nie no, nie bijecie już, nie bijecie już.
A tylko mi go spróbuj zabić.
Dawaj, weźcie.
Dobra, ginę, super.
Nie, Ratiwu, to jest źle.
To poczujesz smak em,
On musi mieć docisk za to,
No szybko, weźcie ich,
moich
że...
jest trzech typa.
pierścieni.
Ratiwu, poczekaj.
A ty mnie teraz bijesz, tak? Ja ci oddam. Na...
On, ty musisz mieć docisk za to, że kłamiesz.
No bo mnie... No już nie mam koksów. Nie gram z wami, nie mam koksów już.
No on już cukrów nie ma, nie chleb go.
Ale on kłamie z tymi koksami. On mówi cały czas, że ma
No ale no to nie
Nie
trzy, a nie ma trzy.
chleb go.
kłamię.
Nie
Masz jeszcze
Kolego mówię.
bij mnie sfajerkiem, mówię.
trzy koksy. On ma jeszcze trzy koksy na pewno.
Nie, e. Nie, jak mogę mieć trzy koksy, jak zjadłem dwa, lol.
No ale może wyjąć ze schowka.
Dokładnie.
Ratiwu, potrzebują cię jakiś I, A, T, W, W, U, to, to był jeden dziewięć dziewięć siedem.
Dobra, ginę. Ej, oni mi oszusta, oszusta. Trzy serca.
Nie robimy oszusta, co ty gadasz?
Nie gram.
Jaki oszust?
Ej, ale...
Najwyżej umrzesz i oddamy ci itemy, stary.
No właśnie. Przecież o to chyba chodzi.
Wybijajcie go.
O!
Ginąłem.
Zginął.
Czemu zginął?
Zabili mnie.
No właśnie nie wiem, ja go nie uderzyłem. Kto go uderzył?
Jak on zginął?
Bo się spaliłem.
Kto dostał za niego punkty?
Dobra, Gajber, weź pójdź ich rekrutować.
Bo cię zabiję.
Typa, typów jest.
Bo nie gram.
Dobra, Gajber, pójdź ich rekrutować.
User left your channel.
Ty grać nie umiesz chyba.
User left your channel.
On grać nie umie.
No.
Snoidi on nie umie grać.
Słyszysz?
A czemu ty wyrzucasz jego itemy, no, Snoidi?
O! No, dobra, dostał za swoje.
A no.
User joined your channel.
Też tak sądzisz? Marcin, a ty też tak sądzisz, że on dostał za swoje?
Teraz może wracać. Dostał za swoje.
No.
Był niemiły dla nas.
Kłamał nas.
A gdzie on poszedł?
Powiedział, że ma trzy koksy. Powiedział, że ma trzy
On
Your channel
koksy. Chciał oszusta
rekrutuje typów.
was edited.
zrobić.
Mm.
Aha, rzeczywiście. Hmm.
Ej, ale nie uciekaj.
Ej, dawaj. Ej, robi nogi, ej. Pomagamy im?
Nie, to poczekaj.
Ej, nie uciekaj.
Jeden na jeden mają.
Nie uciekaj, halo.
Ratiwu, bo mnie zabijesz.
No ale mówiłeś jeden na jeden, nie?
No ale ja już się nie chcę. Jeden na jeden.
User was moved to your channel.
Ale czemu? Przecież to jest łatwe, pokonać youtuberka. Ej, ty masz jakiś miecz z knokiem w ogóle. Ja chcę ten twój miecz. Daj mi ten twój miecz za pięć dwójkę.
No dobra, no to poczekaj, to nie bij, nie bij, nie bij. Ratiwu.
Ale to ja, ja go sam odebiorę.
User left your channel.
Ej, dobra.
Podacie serwer, na którym gracie?
Ty robisz oszusta, już to widzę. Wypierdalaj.
Ja też. Słychać po tobie, że robisz oszusta. Ej, ty uciekasz, Nordi, a ja cię widzę, bo ja mam przecież cheaty. Frozi, pomóż mi go gonić, on ma low.
Dobra, Ratiwu, ale mnie wybijesz na YouTubach.
Już mnie nie dogoni.
Dobra. I gdzie on jest, Frozi?
<laughs>
Zjebałeś.
Nie wiem.
Czekaj. T P. Czekaj, ja się do niego tepnę, przecież ja mogę jako helper.
Dobra.
Wylogowałam się. No.
Co za Steve?
Ale patola tutaj jest teraz.
Odbyt kropka com.
Jak?
Odbyt kropka com.
O,
Ej, to ja was zmutuję.
odbyt kropka com.
P L.
Też ich zmutowałem. Mam Noidiego! Uderzę. Nognął! Ale ty jesteś głupi, Noidi.
I tak mnie nie zabiła.
Zabiłem cię, bo cię uderzyłem, ty głupku.
Naprawdę?
<laughs> Zabił go!
Loguj się.
O ty!
Lamus.
No to po co logałeś? Aha, to zajebiście.
Nie, Frozi, idziemy do innej ekipy szukać, bo ta to cały czas nam oszusty robi i gada, że to my robimy.
Nie, to ty kurwa kogoś tam klepałeś.
Właśnie. Obszczymurku.
Jak to on mnie zaczął bić przecież?
Ja tylko tam dobijałem, bo tak i tak by zginęli, a jak dla mnie będzie ranking, to, to chociaż pójdzie na pozytywne cele, a nie kurwa na jakieś durne oszusty.
Na pozytywne trzy.
Na pozytywne cele. Jak będę miał ranking, to będę miał większe uznanie wśród lokalnych prostytutek.
A to jest się ekipa rozpada, czy co?
Ale e, kogo?
Nie, tutaj inna jest ekipa.
No bo tutaj po prostu nie, większość osób tu nie gra, nie?
No.
Z naszych ekip.
No i widzisz, Noidi, jesteś tu i cię jakoś nie zabijam, nie?
Ej, a Ratiwu umiesz robić na przykład baner?
Ja nie, ja mam tego ludzi.
Ej, zostaw.
Ej, co ty tak bogato to budujesz? Halo? Ej, zostaw.
Ej, chodź zobacz, co on odpierdala ze szmaragdami.
No bez kitu, pa. Ej, on ma sprinta.
A ty jesteś downem.
Ej, on ma sprinta jakiegoś. On ma cheaty, ty.
Poczekaj, to nie koniec.
On się odpalił. Ty się odpaliłeś.
Gdzie, gdzie jest end?
Jak to nie koniec?
A poczekaj.
Nie ma.
Ej, Nordi, ty się odpaliłeś.
Debil.
Ej, on się odpalił, patrz.
Czekajcie, Z W.
Ej, on się odpalił.
Widzę.
Ładna baza?
Ej, patrz, on nawet antyknoka odpalił.
Zostaw go, kurwa. Zostaw go.
On antyknoka
User left your channel.
Zostaw go.
odpalił. To jest cheater.
No nie! No ty pierdoło jedna.
Na... Na chuj go z...
Nie, no bo ty go biłeś, to ja też go chciałem uderzyć.
Ale ja sprawdzałem antykloka, ty downie jebany.
No ja też.
Jesteś debilem.
Ty też.
Kilofem sprawdzałeś, ty kurwa.
A ty też kilofem.
Pół mózgu.
A ty czym sprawdzałeś, no? Pa, bije mnie.
Dupą.
Nie bij mnie.
Mam antykloka.
No mówię właśnie, dawaj, zabijamy go i idziemy do admina. Pa.
Jezu się.
Pa, on nie leci. Patrz, za cheater głupi.
Jedno i pół.
No ale czemu cheatujesz na takim serwerze?
Nie czytuję.
Jak nie? No przecież widzę.
Sprawdzaj mnie. O ty bydlaku.
Nie chce mi się. <laughs> Jezu, ja ci chyba będę częściej zabijał, bo ty masz takie te pociski, że to jest porażka. <laughs> O ty pierdoło, o ty bydlaku.
O ty. Ej, ale...
Dawaj, jeszcze raz cię zabiję, zobaczymy, co teraz powiesz.
Idę. Nie no, żart. Za piętnaście sekund dopiero mam.
Uwaga, co będzie powiedziane?
Pudło! O ty.
No.
Dobra. To nara. No tutaj zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić. Pa, pa.
Zgłaszam się do admina, wszystko nagrałem.
Ja też wszystko nagrałem.
Admin wykorzystuje o trzech ludzi.
Ja też wszystko nagrałem.
Też niewinne psy.
To, mo- to możesz zgłosić do Ratiwu te rzeczy, że ktoś wykorzystuje młodsze osoby.
No, albo do A K możesz też zgłosić.
Albo do...
Zgłoszę do Matrixa.
Też możesz. Jedynie nie możesz do Foriego.
Ej, czekaj, ej, Ratiwu, Ratiwu, ale zapomniałem, bo przecież to A K zlecił, żebyśmy nagrali oszusta.
No co jest? No.
Kurwa. Ej, no to jednak nie możesz do A K.
A no.
Ej, ale Matrix, kurde, Matrix też coś o tym mówił.
A no, no pamiętasz?
No nie, ej, no rzeczywiście.
Matrix nam mówił, że Jezu, wy musicie nagrać tego oszusta.
Ej, ale, ale Florian też, ej. Ten na F też coś mówił.
No.
No, czyli jesteś udupiony.
A Borie...
Max Rice coś tam mówił.
To idź, idź sobie do admina.
A Borek nic nie mówił, nie? Ale Borek mówił, że mamy
Borek?
O, Frozi, chciałem ci jeszcze dać jednego killa.
się słuchać Matrixa.
A no.
Okej, dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji, fajnym komentarzu. Wbicie też na kanał Froziego. Elo, elo, co trzydzieści lajków voucherki.